Hejka, hejka moi kochani, witam Was serdecznie z tej strony Wasza ukochana księżna. Mam nadzieję, że się za mną stęskniliście. Ja wróciłam dzisiaj z saunarium. Jestem szczęśliwą posiadaczką karty Super V I P Aquapark. Naprawdę się opłaca, przyznam Wam szczerze. I wiele radości to nam przynosi. Ojej, coś tutaj mam dziwnego, białego. Co to może być? Nie wiem. Nie wiem, co to za biały proszek. No nieważne. Yy, moi drodzy, ja chciałam z Wami dzisiaj porozmawiać przede wszystkim do panów. Wczoraj miałam nagrać filmik, ale wczoraj byłam, jakoś wróciłam późno. Yy, dzisiaj chciałabym się skupić na tym, żeby Wam życzyć wszystkiego, co najlepsze, panowie. Yy, I przede wszystkim chcę poprosić Was, byście przeczytali książkę Po męstwie, yy, którego autorem jest profesor Wojciech Śmieja i muszę powiedzieć, że jest to książka, która bardzo wiele mi pomogła, właśnie także i dalej pomaga. Jestem w trakcie jej czytania, bym tak naprawdę musiała przeczytać Wam całość, ale będę operować tylko fragmentami. Zapraszam Was też do mojego wpisu yy, szczerze o relacjach na blogu i do książki Po męstwie. Taki ładny tutaj zrobiłam rysuneczek, tą męskość, którą kojarzymy z bronią, ze strzelaniem, pieniądze, gra w piłkę, tutaj to zwycięstwo, tutaj metroseksualny mężczyzna, jedzenie hamburgerów, oświadczyny, no tęczy to wiadomo co znaczy, męskość, męskość, męskość. Jestem w trakcie czytania tej książki, ale planowałam właśnie zrobić yy, właśnie zrobić to według, yy, według takich yy, różnic. W ogóle popijam sobie kawusię yy, drugą. Yy, I moi kochani, właśnie Po męstwie yy, jest książką, która jest warta swojej ceny. Jest to monografia. Jest to monografia i co ja chcę, co ja chcę Wam o niej powiedzieć? Może powiedzmy sobie o tej tematyce, tak? Mężczyźni w dzisiejszych czasach naprawdę nie mają łatwo i kobiety też. Myślę, że obie płcie sobie szkodzą. I cóż, ja chcę przytoczyć kilka fragmentów z tej książki. Oczywiście tak naprawdę mogłabym całość przytoczyć.
Na początku lat trzydziestych doświadczenie wielu milionów ludzi stanowiło bezrobocie. Dla pokolenia wchodzącego w dorosłość drugiej R P było ono formujące. Socjologowie poświęcali mu specjalne opracowania. Instytut Gospodarstwa Społecznego wydał nawet zbiór pamiętników bezrobotnych. I tutaj jest coś bardzo ciekawego. A mianowicie pamiętniki bezrobotnych. Troszeczkę dziwnie to brzmi, bo jak można wydać coś takiego, ale mnie to strasznie zaciekawiło. Pamiętniki osób bezrobotnych są, dla mnie brzmi to jak fajna, fajny rodzaj empatii, ponieważ dzisiaj z perspektywy takiej widzimy bezrobotnego tylko z jednej perspektywy. Myślę, że to pozwalało patrzeć także z innej perspektywy. Instytut Gospodarstwa to wydał, mimo to nasza zbiorowa pamięć dyskretnie pomija tę kwestię, a przecież bycie bezrobotnym uderza nie tylko w ekonomiczne podstawy bytu jednostek i rodzin, ale też podkopuje poczucie wartości mężczyzny, jeśli spoczywa na nim obowiązek utrzymania rodziny. I tutaj mamy też przypadek tego mężczyzny bezrobotnego, którego tak zwana wartość spada na rynku i w ogóle bycie bezrobotnym nie jest fajne generalnie. Zaburza to koncepcję funkcjonowania przede wszystkim, tak? Dzisiaj podszedł do mnie chłopak i zapytał, gdzie jest mops dla bezdomnych, więc generalnie bezrobocie no nie jest fajne i kiedy słyszę, że wszędzie jest praca, jasne, że jest, ale, yy, ale to już jest inna sprawa. Tutaj jednak mężczyzna bezrobotny się kojarzy właśnie tak dosyć źle. Myślę, że w tych czasach też, że nie ma tej cechy, nie jest zaradny wystarczająco. Mężczyzna, yy, a mężczyzna musi być właśnie taki zaradny, tak? Yy, tutaj. Otóż Polska międzywojenna to był dla mnie kraj zmieniający powoli swoją kulturę erotyczną z kobiecej na męską. Może się mylę. To Gombrowicz pisze. W ogóle autor się często odwołuje do Witolda Gombrowicza. Może się mylę. Bardzo trudno wypowiadać sądy generalnie o Polsce, choćby ze względu na przepaść dzielącą lud od inteligencji. To przecież zawsze dwa osobne światy. Ale w każdym razie inteligencja, zwłaszcza w tym jej odłamie artystycznym, intelektualnym, który był mi najbliższy, wyraźnie wskazywała z roku na rok wzrastającą rolę mężczyzny. Całe to dwudziestolecie tysiąc dziewięćset dziewiętnasty do tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty to był jednak dziś z perspektywy to widzę ogromny skok naprzód, a może największy w obyczajach, skok od panka w getrach, w meloniku z laseczką, w lakierkach do rozchełstanej młodzieży, która miała wkroczyć w drugą wojnę światową.
I tutaj właśnie e, autor czyni z Gombrowicza przewodnika po tej męskości i, i tutaj e, dalej, jed, dalej Gombrowicz mówi, jedną z najważniejszych przemian formalnych owego czasu bogatego w zmiany było skasowanie zarostu męskiego, nie tylko brody, ale i wąsy znikały. Zmiana potężna, olbrzymia, zważywszy, że brodacz, wąsacz to zupełnie inny typ człowieka niż wygolony. Skłonny jestem sądzić, że następstwa tego wydarzenia były niezmierzone w sztuce, w moralności, w obyczajach, nawet w polityce, nawet w metafizyce. Choć może nie trudne do uchwycenia. Nigdy nie zapomnę wrzasku, jaki podniosła jedna moja kuzynka na widok ojca, wchodzącego do mieszkania z twarzą zupełnie ogoloną. Właśnie zostawił brodę i wąsy u fryzjera, zgodnie z duchem czasu. Był to krzyk przeraźliwy kobiety obrażonej w najgłębszej swojej wstydliwości. Gdyby ojciec był goły, nie narobiłaby okropniejszego krzyku i właściwie miała rację, bo to rzeczywiście był bezwstyd pierwszej klasy, ta twarz ojcowska. Dotąd zawsze ukryta w owłosieniu, teraz po raz pierwszy wyłaniająca się skandalicznie. Więc tutaj mamy, w ogóle książka jest podzielona na, yy, na tematykę właściwie, na czasy przede wszystkim, bo tutaj mamy męskość. Ja mówię, zaczytuję tutaj tylko te fragmenty, które mnie jakoś tak najbardziej uderzają. Jak już wspominałam wcześniej, żyjemy w czasach, kiedy kobiety walczą o, o niezależność, o to, żeby, ten, żeby dzieci były przy nich, tak? Mamy taką kulturę. Istnieje alienacja rodzicielska, która feministki deklarują, że nie istnieje, jakkolwiek by to nazwać. Rola ojca jest jakoś taka gorsza i ojcowie też czują się gorsi. Jest to tak zupełnie niepotrzebna wojna. Zawsze się mówiło, że dzieci są najważniejsze. Ja tak nie twierdzę. Oczywiście ważne, żeby człowiek dorosły był szczęśliwy i, i czuł się najważniejszy, jak już się urodzi. Aczkolwiek no, jest to taka obsesja, że... I oczywiście temat, który chcę poruszyć, a mianowicie służba wojskowa. Jest to temat bardzo istotny, myślę, w tych czasach zwłaszcza. Zawsze mężczyzna był tą osobą nieobecną, tak? Popatrzcie, nawet kiedy szedł na polowanie, to był nieobecny, bo szedł za jedzeniem, szukał tego jedzenia. I myślę, że to była też jedna z takich dróg, które osiągnął, osiągnęli mężczyźni, że też jak szli na wojnę, to także byli nieobecni, więc tak naprawdę wtedy kobiety musiały sobie radzić same. Teraz służba wojskowa, pamiętacie, była kiedyś obowiązkowa, teraz nie jest, ale no teraz się to ma zmienić z racji sytuacji, jaka jest obecnie.
Yy, aczkolwiek właśnie żołnierze, mężczyzna żołnierz też był kojarzony, jest do dzisiaj z mężczyzną, taką męskością, tą rasową męskością też się mówi, że chłopaki nie płaczą, oj, powinni mężczyźni płakać i być emocjonalni, bo nie ma, drodzy panowie, w tym nic złego, że płaczecie. Bądźcie sobą przede wszystkim. Ja wiem, że się boicie kobiet czasami i nie mówię, że wszyscy, bo znam mężczyzn, co się kobiet nie boją, ale jest ich i tak mało stosunkowo. Ale ci panowie, co się kobiet boicie, to nie musicie też ich wyzywać od nienawiści i tak dalej. No, u każdego są to różne czynniki. Wracając do tematyki wojsko, militaria, no to war-, warto tutaj y, zgłębić się właśnie y, w to, co pisze profesor Śmieja. Żołnierze służby zasadniczej mieli nabywać cenne umiejętności życiowe i obywatelskie. Czasem zdobywali zawód, który wykonywali w cywilu kierowcy, mechanika, elektryka, co stanowiło dla nich istotną wartość dodaną lat spędzonych w koszarach i jednostkach. W latach pięćdziesiątych regulaminy obejmowały nawet naukę posługiwania się nożem i widelcem oraz zachowania przy stole. W opracowaniach zwracano uwagę na przyuczanie poborowych do wykonywania zadań potrzebnych w gospodarce i przemyśle. Owe czyny żołnierskie miały zatem wymiar nie tylko mm, mm, zgubiłam się. W opracowaniach zwracano uwagę na pouczanie poborowych do wykonania zadań potrzebnych w gospodarce i przemyśle. Owe czyny żołnierskie miały zatem wymiar nie tylko ideologiczny, ekonomiczny, ale także właśnie edukacyjny. Wychowanie żołnierzy naszej armii jest procesem zamierzonym, wyraźnie ukierunkowanym. Pisano, a, pisano, a główne cele tego wychowania stanowiło oprócz przygotowania do walki przysposobienie do aktywnego uczestnictwa w pracy zawodowej na rzecz rozwoju ojczyzny. Wokół zasadniczej służby wojskowej wyrósł specyficzny rodzaj folkloru z hucznie fetowaną uroczystą przysięgą na czele, na którą rodzina bliższa i dalsza, a także znajomi specjalnie wybierali się do jednostki poborowego. Nie trzeba być antropologiem, by dostrzec w tym elementy celebracji rytuałów przejścia, takich jakie znamy z opisów etnograficznych. Istotne bowiem z punktu widzenia środowisk wiejskich czy małomiasteczkowych, pobyt młodego mężczyzny w wojsku był niejednokrotnie rodzajem ważnej społecznej inicjacji.
Panowało w nich przekonanie, że pełnoprawną męskość osiąga tylko ten kawaler, który odsłuży swoje. Co z niego za chłop, jak w wojsku nie był, że dopiero po wojsku zdatny jest on do małżeństwa. Takich, których armia nie chciała lub którzy jej unikali, uważano za wybrakowanych, niepełnych mężczyzn. Etnografowie odnotowują oddające to podejście ludowe powiedzenia, jak to z podhalańskiego osiedla. Chłop, co w wojsku nie był, myszami śmierdzi. Nieco inaczej trzeba odnotować traktowano obowiązkową służbę w środowiskach inteligenckich. Tutaj mamy rysuneczek też, tutaj właśnie żołnierze. Jeden dzień z życia żołnierza, poligon Orzysz, lata siedemdziesiąte, służba wojskowa. No, nie wiem, czy widzicie, tutaj może samo zdjęcie wystarczy. Tutaj jest, no po prostu są panowie. Yy, I właśnie tak, samo służba wojskowa. Generalnie żyjemy w czasach, kiedy właśnie panowie nie są tak, nie są, mm, yy, mają też problem z męskością. Wydaje mi się, że większość mężczyzn ma kompleksy, kobiet też, ale tutaj skupiamy się tylko i wyłącznie na mężczyznach. Generalnie każdy człowiek w jakimś stopniu ma kompleksy, tak? Ja teraz chodzę do saunarium, moi drodzy, kiedy jesteśmy nadzy, wszyscy jesteśmy równi i myślę, że gdzieś tam w czasach nierówności społecznej istnieją miejsca, tak, król jest nagi, jak to się głosi, ponieważ nagość jest czymś, co nas łączy wszystkich tak naprawdę, mimo że ona jest zakryta. Wracając do tematu męskości, to yy, wielu mężczyzn, których poznałam w swoim życiu, właśnie byli tacy niezaradni, niegotowi. Często są to mężczyźni wychowywani przez samotne matki. To jest bardzo ciężko, kiedy nie ma tego męskiego wzorca w życiu mężczyzny, tak? Albo kiedy gdzieś tam ten mężczyzna jest wychowywany przez kobiety, to ma dużo w sobie tego pierwiastku kobiecego, co może przeszkadzać, ale generalnie każdy z nas ma trochę pierwiastka kobiecego, troszeczkę męskiego, więc to może gdzieś tam być w nas jak gdyby czymś, no każdy z nas to ma, tak? W, w pewnym stopniu jedni mają więcej, jedni mniej. Ja osobiście też, jak już mówiłam wcześniej, że kobiety stały się męskie i przez tą męskość właśnie kobiety lubią dominować, tak, w związkach także i mężczyźni wtedy, powiem Wam tak osobiście, że kiedy mężczyzna sobie wybiera kobietę, która ogarnia wszystko, to on idzie na łatwiznę.
Znaczy, to jest bardzo dobra cecha, że kobieta ogarnia wszystko, ale yy, no to jest pójście na łatwiznę, bo po prostu, jak już mówiłam wcześniej, miałam takiego dziadka, że wszystko właściwie spoczywało na babci, on został tak wychowany, zresztą mój tato też, że kobieta ma wszystko robić, tak? I my kobiety gdzieś tam mamy też to przekonanie, że musimy być samowystarczalne we wszystkim. Jak już mówię, niezależność pierwsza to jest tu, a druga jest dopiero finansowa. Co dalej? Kolejnym elementem jest też to, że wy, mężczyźni drodzy, właśnie boicie być, się być sobą, więc generalnie wielu mężczyzn też jest zazdrosnych o kobiety. Ja wam polecam się wybrać do saunarium. Nawet jeśli nie lubicie, jeżeli jesteście zazdrośni o wasze kobiety, to się wybierzcie wtedy z nimi do saunarium, o ile wasze kobiety będą na to otwarte, dlatego że żyjemy w czasach, gdzie jest obsesyjna zazdrość, no ale umówmy się, no świat to jedna wielka pokusa przecież. Wróćmy jeszcze do tej książki. Jest to oczywiście wydawnictwo Czarne, jest to świeżutka książka, pachnie świeżością, ma multum stron, ale czyta się ją cudownie i pozwala spojrzeć właśnie na męskość z tej innej perspektywy, tak? Mm. Przytoczę czy też, kim jest Wojciech Śmieja, urodzony w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym, profesor Uniwersytetu Śląskiego, literaturoznawca i polonista. Zajmuje się głównie literaturą i kulturą polską dwudziestego i dwudziestego pierwszego wieku. Jego zainteresowania badawcze obejmują reprezentację i ekspresję płci i seksualności, płci, żartuję, badania z zakresu studiów gender i queer, krytycznych studiów nad mężczyznami i męskościami. Opublikował cztery monografie autorskie, tom reportaży, kilkadziesiąt artykułów, szkiców, esejach w czasopismach naukowych, pracach zbiorowych, uczestniczył w wielu krajowych, międzynarodowych konferencjach naukowych, odbył wyjazdy i staże naukowe w, na uczelniach w Niemiec, Francji, Włoch, a także U S A, gdzie jako visiting scholar studiował w Center for the Study of Men and Masculinities pod opieką profesora Michaela Kimmela. Czyli taki mądry pan, mądry pan. Hmm. Dobra, ja teraz znajdę kolejny fragment. Oczywiście nie, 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 nie daję tutaj kolejności, tak?
O, od robotnika do robola. Teatrzyk Zielona Gęś Konstantego Ildefonsa Gałczyńskiego zafundował czytelnikom nader popularnego przekroju scenkę Książę Józef Poniatowski ze stemplem tysiąc dziewięćset czterdziesty szósty. Prócz postaci tytułowej występuje w niej również chór Nowych Polaków. Książę zamierza rzucić się w nurty rzeki, ale w końcu zmienia zdanie i mówi: Bóg mi powierzył honor Polaków, dla honoru będę pracował. Wywołuje to przerażenie cesarza Napoleona, które rośnie jeszcze, gdy książę zarzuca mundur, przebiera się w cywilne łachy i przenosi na ziemię odzyskane. Za to chór Nowych Polaków wyraża głośny aplauz. Pracować trzeba jak cholera, czyśmy to jacy tacy, więcej Osmańczyka, mniej Grottgera i wszystko będzie tacy, cacy. To bardzo łatwo jest umierać, żyć trudniej, rzekł Horacy. Cytuję Gałczyńskiego, gdyż przemiany ustrojowe zainicjowane manifestem P K W N z lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego próbowały unieważnić tak istotną, regulatywną jeszcze niedawno kategorię ho-, ho-, honoru, a teotrzy-, a teatrzykowy refren. Więcej Osmańczyka, mniej Grotege-, Grottgera. Yy, zafunkcjonował na tyle szeroko, że stał się na długo hasłem wywoławczym pewnego sposobu myślenia. Miejsce honoru tego wzorca pełnoprawnej męskości miała teraz zająć praca. To ona właśnie w myśl czternastego artykułu Konstytucji P R L z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Jest prawem, i cytuję ją, jest prawem, obowiązkiem i sprawą honoru każdego obywatela, pracą swoją, przestrzeganiem dyscypliny pracy, współzawodnictwem pracy i doskonaleniem jej metod, lud pracujący miast i wsi wzmacnia siłę i potęgę ojczyzny, podnosi dobrobyt narodu i przyspiesza całkowite urzeczywistnienie ustroju socjalistycznego. Najpierw kobiety i mężczyźni pracowali przy powojennej odbudowie kraju i stolicy, potem w stachowskim, w stacho, w stachon, w stachanowskim tempie przodowników w latach sześćdziesiątych już nieco spokojniej w ramach małej stabilizacji i budowania rodzinnego dobrobytu w kolejnej dekadzie, kiedy Perfekt śpiewał telewizor, meble, mały Fiat, oto marzeń szczyt. Znów intensywniej, gdy szczytu dziesiątej potęgi gospodarczej świata i forsowania gierkowska modernizacja wymagały na nowo mobilizacji. Yy, nie będę tutaj omawiać tego faktu, że właśnie próbuję też zrozumieć mężczyzn, którzy popierają Korwina i myślę, że właśnie każdy mężczyzna powinien niezależnie od swoich poglądów przeczytać tę książkę i kobiety oczywiście też. Jestem za. Po prostu to powinna być też lektura Mamy tutaj różne dokładnie epoki, o których chcę później. Hmm. Bo myślę, że autor też do tego tematu dochodzi i właśnie chce się z czasem na tym skupić. Na ten moment, drodzy panowie, ja Wam życzę wszystkiego, co najpiękniejsze, co najlepsze. Co myślę o tej służbie wojskowej? No cóż, wiele osób chce samoistnie być żołnierzami, ale z drugiej strony, kiedy myślą o tym, że jednak na wojnie można zginąć, myślę, że tak naprawdę najgorszym elementem wojny jest to, że po prostu można na niej zginąć i nikt nie wie, czy z niej wróci cały i zdrowy. Więc tak naprawdę no, mężczyźni, którzy idą do wojska, są gdzieś tam już, mają przyczepione to, że jeżeli zostaną wybrani, mają iść na wojnę, to ta broń gdzieś może ich zabić. Jest to, myślę, bardzo ciężkie też z punktu widzenia psychologicznego, bo skoro taki mężczyzna wojskowy zakłada rodzinę, no to gdzieś tam istnieje to ryzyko, że go tak naprawdę nie będzie, tak, że po prostu, że w pewnym momencie zginie. Są takie zawody, policjant, strażak, tak, które nie dają takiej gwarancji. No oczywiście można zginąć nawet w wypadku samochodowym, ale mówimy tutaj właśnie o tym żołnierstwie. Więc kiedy w dzisiejszych czasach widzimy, że młody człowiek ma jechać i bronić ojczyzny, jest, jest też Legia Cudzoziemska, jak wiecie, gdzie zarabia się duże pieniądze. Żołnierze szybko odchodzą też na emeryturę, więc tutaj no, są to takie zawody stresujące, wysokiego stresu. I jak już myślę, moim zdaniem mimo wszystko służba wojskowa powinna nie być obowiązkowa. Oczywiście jak wiemy tutaj, że są różne kategorie służby, tak, że tutaj po prostu można, jeżeli ktoś jest niepełnosprawny, schorowany, leczy się psychiatrycznie lub ma jakiś fizyczny defekt, no to jest oczywiście odrzucony z tej służby. Ale myślę, że generalnie też przestańmy postrzegać mężczyzn jako tych wojskowych, bo oni są też ludźmi, oni też mają swoje pragnienia, mają swoje marzenia i nie muszą naprawdę iść do wojska. Oczywiście no w sytuacji, kiedy mają, no, no że tutaj nadejdzie wojna, no to wiadomo, że jednak no, fajnie by było bronić tej ojczyzny niezależnie czy chociaż też tak do końca nie jestem za tym, no bo mówię, jednak każdy gdzieś tam, każdy z nas jest inny i nie mnie to oceniać po prostu, żeby posta- postępował zgodnie ze sobą i no myślę, że jednak tych mężczyzn jest coraz mniej i fajnie by było, gdyby się wszystko jakoś wyrównało.
Po prostu, żeby wszystko się wyrównało. Więc drodzy panowie, ja jeszcze będę wracać do książki profesora Śmiei. Chcę się dowiedzieć od was, co sądzicie o obowiązkowej służbie wojskowej, bo jak nie mam, no to nie jest powód do radości, bo to gdzieś tam jest takie zmuszanie mężczyzn, chociaż kobiety też są zmuszane do porodów, do aborcji yy, i do wielu innych rzeczy. Myślę, że to zmuszanie jest czymś najgorszym, co może być, tak, bo to tak jakbyśmy byli postaciami w grze, a gdzieś tam ta rzeczywistość byłaby daleko. No niedawno odbyło się reunion programu Love Never Lies, który wzbudził wiele kontrowersji. Oczywiście ja też w kolejnym odcinku Wam o nim opowiem. Na ten moment, drodzy panowie, posyłam Wam moje serduszko z Koniakowa, bo to jest serduszko z Koniakowa. I życzę Wam miłego wieczorku, miłego dnia. I dbajcie o siebie, panowie, chodźcie do saunarium i nie tylko dbajcie o wasze zdrowie, uprawiajcie sporty, bo, bo co? Bądźcie, jesteście i pamiętajcie, że jesteście wartościowymi ludźmi, niezależnie od tego, co wam w życiu wyszło lub nie wyszło. Pozdrawiam was serdecznie. Buziaki, pa.